Z zamgły ujawnia się obraz istoty ziemskiej. Jego nadejście witają pioruny, a gromy, które otaczają jego postać, zwiastują przyjście ich władcy. Ta jasna istota jest bogiem, władca gromu, najwyższy sprawca wydarzeń, zarówno szczęśliwych, jak i tragicznych. Jego imię to Jasz, niebiański jasa, czyli piorun. naszych przodków stanowiła przez dziesięciolecia białą plamę wśród badaczy wierzeń słowiańskich. Brickner przeanalizował podania kościelnych kronikarzy, którzy choć pisali już w odwieku chrześcijańskiej Polsce, to jednak mieli oni dostęp do archiwów przeznaczonych tylko dla oczu kościoła, zawierających zapiski z czasów chrystianizacji Polski. Pośród nich znajdował się dokument, w którym zapisano instrukcje. Zabraniajcie również klaskań śpiewów, w których wzywa się imiona Bożko, Lado, Ileli, Jasza, a które z Zwykły odbywać się podczas zielonych świąt. Około 1420 roku natrafia się na dokument poznańskiego biskupa Andrzeja Laskarza, który wspomina. I tak Polacy jeszcze około świąt zielonych, czczą bosków, lado, gradzina i Jasa. Jak wynika ze źródeł jeszcze w prawie 500 lat po przyjęciu chrztu księża na Kazaniach skarżyli się, że. Nasi starcy, starki i dziewczęta nie przykładają się do modłów, a schodzą się starki i dziewczęta nie do kościoła, a na tańce nie boga wzywać, lecz diabła, mianowicie Jasa, Lado i Lely, przez co bez pokuty przejdą na wieczne potępienie. Brickner przyjął postawę krytyczną do wiarygodności wielu tych źródeł. Jednak według przekazów niemieckich stare tradycje na ziemiach polskich zostały zachowane i przetrwały przez kolejne dziesięciolecia. Dowodem był opór ludności wobec nowej wiary, czyli reakcja pogańska z 1038 roku. Dodatkowo źródła zachowane z okresu misji Jordana i późniejszych od Tona z Bambergu przekazują i tym samym zdają się potwierdzać, że około roku 1128 większość ludności w w Polsce w praktyce nadal pozostawała poganami. Pomimo groźnego przymusu ze strony władzy, według Tietmara za złamanie postu wybijano w Polsce zęby. Jeszcze kilka wieków po chrzcie magiczne formy życia rodzinnego były głęboko zakorzenione w świadomości ludności, jakie tradycje tak mocno związały ze sobą ludzi. Według długosza Jasz, Jasa bądź jasza odpowiednik słowiańskiego peruna w Polsce zwany piorunem lub gromem, był to Bóg nadrzędny, twórca błyskawicy, a składano mu w ofiarze woły i zwierzęta ofiarne, a od jego imienia wywodzi się również staro. Polskie imię Jaś. Według Miechowity był on odpowiednikiem greckiego Zeusa lub rzymskiego Jowisza. Lado, Lada lub Łada. Władał słońcem, ogniem i lodem Od jego imienia wziął swą nazwę Herb Łada Był patronem wojowników i władców Odpowiednik rzymskiego Marsa Czy greckiego Aresa Czczono go również w Czechach i na Rusi Lela miała być odpowiednikiem Wenus Święte rośliny, które ją reprezentowały Była to lilia i drzewo lipy Czczono ją nie tylko w Polsce A świadczyć o tym może obrzęd królowej Lieli na Chorwacji, który charakteryzował się tańcem dziewcząt z mieczami. Co ciekawe, Łukasz z Wielkiego Koźmina opisuje taki sam taniec na terenach Polski. Lel i Polel, patroni staropolskiego toastu Leli Poleli, są odpowiednikiem Wali Góry i Wyrwi Dąba. Patronowali wojownikom i reprezentowali braterskość. Kuj, kowal, miał być tożsamy ze słowiańskim swarogiem, również mógł przypominać greckiego hefajstosa, gdyż miał być bóstwem ognia i kowalstwa, darując ludziom techniki wykuwania narzędzi. Dzidzilejla, dzidzilela, milion za boginię małżeństwa, dlatego, jeżeli chciałeś mieć wiele potomstwa, warto było upraszać o to Lele. Nea, Nia lub Nea, również wzmiankowana w kronice Jana Długosza, utożsamia się z Plutonem. W niektórych podaniach nazywa się ją również Tyja. Pogoda, być może związana z połamską podagą, była bóstwem pogody. Żywie, Bóg Życia, od jego imienia ponoć wywodzi się nazwa miasta Żywiec. Dziewanna była to bogini, która władała lasami i gajami. Jeżeli wybierałeś się w podróż przez las, warto było złożyć ofiarę Dziewannie. Była przychylna również dziewczętom i kobietom zamężnym, które w czas nocy kupały. Ofiarowały jej wieńce. Marzanna była matką Lely i Dziewanny, matką Ziemią. Po dziś na wiosnę palimy jej oblicze. Leleń, od którego możliwie wywodzi się nazwa Jeleń, był towarzyszem drzewa życia. Zamieszkiwał w okolicach Łysogór, prawdopodobnie związany był z boginią Lelą. Trzy Zorze, czyli boginie losu. Zarze, zarzyce, trzy się Strzyce, mogły odmienić los. Odpowiednikiem w mitologii greckiej były Mojry. Boginki i demony. Zajmowały pozycję pośrednią. Boginki zamieszkiwały naturalny świat. Były wrogie wobec ludzi i mogły ich zwodzić. Jako szkaratne bądź młode i piękne kobiety czyniły zło ludziom. Później zaczęto je określać rusałkami. Wbrew pozorom, demony nie były uosobieniem zła, gdyż pomimo tego, że były groźne i potrafiły nawet zabić, potrafiły być również dobrotliwe. Chroniono się przed nimi amuletami, zaklęciami i ofiarami, ale również proszono je o przysługę. Pośród demonów można wymienić domownika, porońca, utopca, wodnika. Te wierzenia jednak nie są bezdyskusyjnie potwierdzone przez dzisiejszych badaczy. Według obecnie przyjętych badań archeologicznych w X wieku nie było jednej wspólnoty polskiej. Byli Ślężanie, Polanie, Mazowszanie itd. Mówiono podobnym językiem. Nie poczuwano się do ponadplemiennej świadomości narodowej. Kulty pogańskie były partykularne. Nie było kościoła nadrzędnego. Każde z plemion miało swoją odmianę wierzeń. Dlatego nie wytworzyła się ponadplemienna świadomość narodowa. Mówią kroniki ruskie, książę ruski Włodzimierz próbował zbudować kościół słowiański na Rusi, jednak poniósł klęskę i dlatego zdecydował się na wybranie chrześcijaństwa w celu skonsolidowania swojej władzy. Plemiona słowiańskie na zachodzie. Rozumiały potrzebę skonsolidowania religii w celu obrony przed chrześcijaństwem. Jednak było już za późno. Nie udało się to Wieletom, którzy na taki krok zdecydowali się dopiero w momencie swojego upadku. Podbici przez książąt niemieckich stracili wiarę, jak i własną tożsamość. I właśnie dlatego Mieszko, decydując się na dość sprytny ruch polityczny, którym był Chrzest, pominął tworzenie wspólnoty religijnej na bazie lokalnej w drodze do skonsolidowania swojej władzy. Chrześcijaństwo oferowało. Wspólnotę wraz ze wsparciem cywilizacyjnym z Zachodu, które uczyniło w następnych dekadach z ziemieszka Królestwo Polskie, natomiast z jego potomków królów europejskich. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka Historii w 5 minut. Materiały, które wykorzystujemy przy tworzeniu naszego programu, to materiały autorskie oraz pochodzące z domeny publicznej. Scenariusze szacujemy na źródłach historycznych, renomowanych historyków polskich oraz zagranicznych. Jeżeli jest jakiś temat, który chcielibyście lepiej poznać, kontaktujcie się i podsyłacie swoje pomysły, a my postaramy się je zrealizować.